Run.
Kaj, tralala. <laughs> Ku, ku zaskoczeniu mojego kolegi Karola jest nowa forma recenzji. No w zasadzie testów takich, nie wiem, co to z tego wyjdzie. W każdym razie gościu mnie wyciągnął w niedzielę rano na jakiś turniej halowy. I co tak pomyślałem, że fajnie by było zrobić. Eee, no nie wiem, kurczę, za, za mało mam czasu, żeby zrobić recenzję wszystkiego, a ja się staram tak e, ogarnąć każdy model, żeby, wiecie, rzetelnie wam opowiedzieć. Ale ostatnio mam tak, mam Hypervenom X Proximo halówki i kupiłem sobie w końcu te Nike, nie, Nike Adidas szesnaście jeden Court i grałem w nich już w tych i w tych i bardzo różne odczucia i w ogóle kontrastowe. Spodziewałem się, że te będą takie, a te będą takie. Się okazuje, że jest odwrotnie i jeśli na ten turniej, na który jedziemy, będzie jakaś tam sposobność, żeby gdzieś sobie postawić, wziąłem taką tam jedną kamerkę. Może nie będzie to jakościowo super materiał, ale sobie zobaczymy, jak się w jakich butach gra i sobie wam coś o tym opowiem. Tymczasem jedziemy! Uuu! <laughs> Karol, jak nie, nie będę chciał tego, wstawię jakiś taki tu emotkę zamiast ryja. Dobra, idziemy.
Nie, nie, to jest w jakiejś tam szkole, nie wiem, czy to jest gimnazjum. Nie jest nowy obiekt, ale jest duża sala.
Ja nie mam piłki.
Tej, nie mamy piłki.
Nie p***do.
Nie mam piłki, no ale będzie piłka, nie? <laughs> Dadzą nam czymś tam.
Za stary jestem taki bajer. Jak się nazywamy, Karol?
Bewo Team.
Tak?
Bewo Team.
Aha, my z firmy kumpla jesteśmy. A ja mogę powiedzieć, czy gram w twojej firmie?
Czwórce, nie? Tak, w czwórce.
Prezes zobaczy.
W czwórce.
Dobrze.
Możesz, tak, możesz być pracownikiem nawet, na tym, na umowę zlecenia.
Ale co w czwórce? Aha. W czwórce idę na dwójkę. Tak, mogę być na umowę zlecenia? A twój szef, yy, jak tego, yy, na minimalną krajową na miesiąc, jak strzelę, na, nie wiem.
O dzieło! To zaraz musisz porozmawiać tutaj właśnie.
A, ło. Nie wiem, czy będę nagrywał na trybunał, będzie wstyd za skupa wiary. Komplecik jest. No dobra, po pierwszej gierce. Pierwszą, w ogóle był remis zero zero. Pierwszą rozegrałem w Hypervenom X Proximo. I ja tak, jak wiecie, Hypervenomy to są według mnie takie buty, które są stosunkowo e, takie toporne, grubsze, jeśli chodzi o cholewkę, niż e, wszystkie inne modele, szczególnie niż Mercuriale. Nie są to jedne z tych takich smukłych, leciutkich bucików, tylko tak samo jak wersja korkowa, e, wiecie, coś takiego bardziej solidnego. No teoretycznie Tiempo e, od Nike mogą być też takim butem, ale nie było takiego, który by był, wiecie, takim odpowiednikiem typowo, o jeśli na przykład patrzymy na Nike, to starego Lasera, tak, czy Maestri, takich butów, którzy zawodnicy mówili, że o, tamte miałem i tamte to tam miesiącami.
Były wytrzymałe. Głównie nie chodzi mi tutaj o wytrzymałość, ale o to, że się nie spodziewałem od tego buta, że on będzie taki, jaki jest, a jest niezauważalny w grze. Chociaż jest taki grubszy i, i, i tak dalej. Wiadomo, że nie mamy tutaj tylko Flyknit, tylko Flyknit, na to nałożoną jeszcze tutaj grubszą warstwę i to trochę sprawia wrażenie, że nie jest to taki baletowy but. To w grze ja Wam szczerze powiem, że jest, jest to but w ogóle niezauważalny i tego w sobie bym oczekiwał. Nie ma minusów, bo jeśli by były jakieś minusy, to ja bym stwierdził, że gdzieś tam się ślizgam, gdzieś tracę przyczepność z podłożem, no i to by było już coś zdecydowanie takiego, co wiecie, bym powiedział, że mm, ale do kitu. No ale tak nie jest. Jeśli się nie ślizgam, no to już jest dobrze, to znaczy, że y, jedynym zadaniem tego buta jest jakoś nie utrudniać elementów gry takich podstawowych. Wiadomo, piłka na hali, gdzieś tam krótkie podania i tak dalej, ale przede wszystkim ja bym wyróżnił, że bardzo duża intensywność, tak? Biegamy ciągle, od linii do linii, ciągle, ciągle, ciągle duże tempo, bo ciągle jest piłka blisko nas, ciągle reagujemy, gdzieś tam odcinamy podanie, y, robimy pressing na przeciwniku i bardzo dużo pracujemy. Tak naprawdę noga się bardzo y, szybko poci i przez to czujemy jakieś y, szybciej odparzenia, obtarcia, no i jeśli but jest ciężki, to szybciej nam to zaczyna przeszkadzać. A tutaj tego nie ma. Ja jestem bardzo zdziwiony już na poprzednich gierkach, kiedy sobie gdzieś tam z kolegami chodziłem, byłem zdziwiony, że kurczę zdjąłem i mówię, pff, to jest taki model, nad którym powinienem myśleć, że to ten właśnie powinienem testować, a nie tam myślę o Magista X. Oczywiście nie mówię, że Magista X mogą być jakieś gorsze. W każdym razie takie pierwsze wrażenie, może jeszcze coś na końcu dodam, bo następny mecz sobie zagram w Adidasa, jakieś takie porównanie, jakie są wrażenia. Natomiast Hypervenomy spodziewałem się niewiele, a dostałem bardzo dużo, więc bardzo dobra, bardzo dobra opinia jak na razie. Ja nie strzeliłem, bo mnie bolał brzuszek. Serio, boli mnie brzuszek. Dobra, wszędzie nagrywarko po drugim meczu. I tak wam powiem, że trochę inaczej grałem, bo chyba dlatego, że byłem filmowany, to się bardziej starałem. Niestety, tak bywa. Yy, grałem w Adidas X szesnaście jeden Court, czyli tej wersji oczywiście halowej, but który jest pochodną tego modelu yy, znanego z boisk, który no, aktualnie jest takim sukcesem Adidasa. I moje pierwsze wrażenia, jeszcze kiedy ja sobie zacząłem grać w tym bucie tam na hali z kumplami, nie tutaj na turnieju. Aha, w ogóle wygraliśmy jeden zero, sukces.
E, były takie, że kurczę, duży zawód, bo te korki takie narobiły, wiecie, duże, duże oczekiwania. A tak naprawdę w tych Hypervenomach gra mi się dużo lepiej. Do takiego porównania może jeszcze wrócimy, bo mamy jeszcze jeden mecz, to po nim może coś nagram. Natomiast cholewka jest trochę za luźna. To jest jedna połać taka materiału, niczym nie zakłócona. To, że mamy tutaj te, te elementy, te dziurki, które wychodzą, to za nimi tutaj nic się do dołu nie ciągnie, także tutaj nie ma usztywnienia i jest to but, który tutaj w swojej formie jest trochę za luźny. I teraz tak, ja się w ogóle najbardziej boję, mam trochę powiedzmy szczerze gdzieś te halówki, tylko czy te korki, którymi jestem bardziej zainteresowany, przez to okażą się gorsze. Kurczę, nie musi tak koniecznie być. Po pierwsze jest trochę inny materiał w korkach, po drugie tutaj jest przeszycie, tu jest łączenie materiału, są elementy w cholewce, też takie dziurki, zgrubienia i to może trochę te buty ratować, przynajmniej mam taką nadzieję i za tą nadzieją idą takie, no w tej chwili wymówki, tak, że to może będzie lepiej. Wróćmy do samej halówki. Jeśli chodzi o przyczepność, to ok, widzieliście, o ile to będzie się nadawało do puszczenia i pokazania wam, żeby nie było siary, że były takie elementy, że faktycznie byliśmy tam zaangażowani, bo się zrobił dosyć ostry mecz, tam było blisko bramki parę razy. Yy, I oczywiście środek ciężkości ciała bardzo nisko, nogi szeroko, żeby w ogóle ujarzmić te przeciążenia. No i tutaj buty nie zawodziły, bo w takich sytuacjach mogłyby się tam ślizgnąć i niczego takiego nie było, a u mnie to bardzo łatwo o to, bo jestem ciężki i wysoki. Więc przyczepność bardzo dobra, no ale ta stopa się trochę wewnątrz przemieszczała. Co jest fajne, to to, że przy gaszeniu piłki prowadzenia tu niestety za dużo nie było, ale ta, ta duża połać tego materiału tak sprawia, że fajnie jest jednolite, jednolite wrażenie z uczucia w każdym obszarze tego buta, przez to wiemy się dokładnie, czego spodziewać, kiedy nadejdzie piłka. To jest takie, wiecie, coś bardzo wręcz podprogowe wrażenie, którego się nie jest świadomym do końca, ale myślę, że gdzie, gdzieś tam yy, tak jest. Oczywiście jest kwestia przyzwyczajenia też. Pamiętajcie, że jeśli sobie kupujecie halówki, no to gracie w nich długo, tak? Miesiącami jesteście przyzwyczajeni do tego buta. Ja mam trochę inaczej, bo zmieniam praktycznie co trening i co mecz buty. I o ile nie jest to taki model, dla który czasem założę dla przyjemności, jak nowy dostanę tam powiedzmy od Nike, to, no to nie mam za dużo styczności z jednym modelem, więc ja też wykrywam takie rzeczy, wiecie, jak, jak łatwo w krótkim czasie jest się w stanie przyzwyczaić do buta i wiedzieć, czego można po nim oczekiwać. Ale ogólnie, wiecie co, dużo większe oczekiwania miałem, te apetyty tutaj się rozbudziły i nie nasyciły, no bo tak pięćset coś złotych kosztują te buty, tak? Na Football Sporcie dam wam oczywiście większą zniżkę. Nie mówię, że są złe, no bo są całkiem niezłe, ale ja oczekiwałem naprawdę jakiejś rewelacji, to się fajnie zapowiadało. Wcale tak nie jest. Przy założeniu fajne jest to uczucie, że tutaj tak się ładnie oplata tą stopę, tak, ten materiał, ale poza tym no to nie dużo więcej. Dobra, ja wam powiem tak, że mam jeszcze jeden mecz. No właśnie, jeden czy dwa, ja nie wiem. Nie wiem, czy jeszcze zdążę sobie zmienić tam i z powrotem. Jeśli zdążę, to napiszę Napiszę. To nagram coś takiego jeszcze może porównującego oba te modele. A recenzji tym samym nie będzie, bo jeśli jest listopad, a ja zdążyłem zrobić filmik o dwóch butach, bo już nie grałem, to w tym sezonie idzie całkiem nieźle z tymi halówkami i oczekuję, że jeszcze ładnych parę modeli uda mi się przetestować i wtedy zrobimy jakąś tam recenzję innych. Mnie bardziej interesują te Magi. A, dobra. Wiecie, co mnie interesuje. I teraz powiem wam hita, obiecałem wam super porównanie. Natomiast mieliśmy taką przerwę w grze i pytam kolegi, za ile gramy. I powiedział, że za godzinę. Ja przychodzę po czterdziestu pięciu minutach, oni grają. <laughs> Sobie poszedłem do Maka, żeby nie było, na taką kanapeczkę, taką wiecie, no, że coś tam mieć w brzuchu. Przychodzę i na dwie minuty wszedłem. Więc testów koniec, a podsumowanie będzie takie, że Hypervenom X Proximo wypadły zdecydowanie lepiej. Chociaż też kosztują znacznie więcej, znaczy znacznie, trochę więcej kosztują. Więc wybór pozostawiam wam. To, co mogę powiedzieć, to powiedziałem. Dzięki, trzymajcie się, hej! Różowe bardziej pasowały do stroju.
Zdecydowanie.